Hej, witam was serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku i to jest pierwszy odcinek z serii świątecznej, bo dzisiaj mamy 1 grudnia. Dzisiaj ze Smawem i z Olą będziemy robić duży shopping świąteczny, jakieś fajne, śmieszne rzeczy, a na koniec odcinka będziecie mogli wygrać te rzeczy, więc zostańcie do końca, będzie rozdanie.
Też będę mógł wygrać coś?
Ja też.
Wy dostaniecie coś ode mnie, co dzisiaj kupicie sobie.
Coś wybiorę.
<laughs> Także lecimy do sklepu. Kochani, także chcę wam powiedzieć, że te wszystkie rzeczy, prawie wszystkie, które są w koszyku, będą do rozdania na koniec filmu, więc zostańcie do końca, bo będziecie mieli szansę je zdobyć. Jesteśmy w kolejnym sklepie i teraz mamy Home and You. Jesteśmy w kolejnym sklepie, już trzecim, w TK Maxx. Od dzisiaj, czyli od 1 grudnia, będą 3 filmy tygodniowo przez cały grudzień, czyli będzie film w piątki, w niedzielę i we wtorki o godzinie 19, także włączcie sobie dzwoneczek, jeżeli jeszcze nie macie, żebyście właśnie wiedzieli, kiedy są filmy, bo będą aż 3 tygodniowo, więc 3 razy więcej niż było wcześniej.
Działa.
Ja się przebrać.
Oplułem to całe dno.
Ja? A, dobra. No to sweter czy bluzę?
Sweter!
Bluzę.
Moją!
Bluzę moją!
Moją bluzę.
Moją!
A zaraz zemdleję.
Czemu te poduszki pizzy tu są?
Proszę, zostawię. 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 To jest podatek za to, że to nagrywasz.
Możemy to nagrać? No to weź się umyj.
Chcę mieć ręce.
To dzwoń. Filip, weź na chwilę nie ruszaj, bo nie widzę, dokąd sięga.
Jaki ryj chciałeś?
Na razie bez prezentu. O, może to stać.
Dobra, nagrywam. Także my już wróciliśmy z zakupów i teraz właśnie usiedliśmy, żeby wam pokazać, co kupiliśmy i co będziecie też mogli zdobyć na koniec odcinka.
Także kupiliśmy.
I jedną rzeczą, którą kupiliśmy i już od razu ją pokażę, jest ten oto wielki pompowany prezent.
Prawie zemdlałem.
I właśnie Filip go napompował i w sumie jeżeli on będzie gdzieś tu leżeć, to nas nie będzie widać, bo jest tak duży.
Ja będę gdzieś leżeć tutaj, bardzo możliwe.
Ej, ale jest fajny. A może go postawmy?
Tutaj go.
<laughs> Gdzie?
A nie, tutaj.
No właśnie nie ma gdzie go postawić, bo nie mieści się w kadrze.
Tam.
Dobrze, czy to jest naprawdę ważne, żeby on był w kadrze?
O tu! Tu niech będzie. Tak, jest ładny.
Jest bez sensu.
No ale kupiliśmy go, więc musi być.
Dobra.
<laughs> Także to była pierwsza rzecz i może teraz zaczniemy od początku.
Mamy taką torbę z Mikołajem.
Mamy taką wielką torbę. O, <laughs> coś się zbiło. Proszę bardzo, dla ciebie.
Ej, mieliśmy sobie dzisiaj wybrać jakiś prezent.
Tak, no to nie wybrałaś sobie, a Filip sobie wybrał, zobacz. On ma kubek, który jest na baterię i jak się go kliknie, tam to on się kręci.
Nie powiedziałeś mi.
Tak. Dokładnie.
Nie działa.
Więc mamy takie dwa fajne kubki. Patrzcie na to. Dobra, więc kolejna rzecz, Ola już chciała tutaj wyciągnąć. Dobrze, to to będzie dla Oli i to jest zestaw do fondue.
Kupiliśmy. Co to jest? A nie fondue?
Ja nawet nie wiem, co to znaczy.
Proszę, nie, patrz, tutaj wkładasz podgrzewacz, a tutaj wlewasz czekoladę i ona się rozpuszcza i wtedy sobie maczasz
A może, a to idzie na giveaway.
One są z tymi serduszkami, bo ja bym to, wiesz,
owoce. Nie wiem, zobaczymy. To jest dla ciebie.
Chcecie nóż?
z tym.
To będzie dla ciebie, więc ty odpakuj prezent.
Nie wiem, gdzie jest. No dobra.
Ale czad!
No i teraz masz serduszka i możesz sobie jeść truskaweczki.
Nice.
Ej, fajne to jest.
Herbatę można w tym podgrzać.
No i to macza i
I co będziesz
Słomką.
nadziewać ją? Nadziewać ją będziesz?
Nie no, bez tego, ale...
<laughs> Nie no tak, żeby nie.
No dobra, ładny prezent zachowaj sobie.
Tak, sobie. Dobra, uwaga, dwie wielkie rzeczy. I jedna będzie na pewno na giveaway, bo po to to kupiłem. Mamy dwie takie wielkie poduszki Mikołaja.
I będą takie same.
Te są lepsze.
Nieprawda.
Smav.pl polecam.
Nie ma. A właśnie, to już jak jesteśmy przy ubraniach Smava i Smava kolekcji ze sklepu, to dzisiaj właśnie rusza moja kolekcja, także zapraszam na sklep dsi.pl, znajdziecie wszystko w opisie i możecie sobie zamawiać świąteczne rzeczy. Dobra, więc uwaga, to idzie na giveaway i to są kapcie takie Mikołaja.
Ale zarobiste.
No są fajne, ale ja sobie kupiłem większe i mam takie.
36, 37 jakby ktoś chciał.
Tak, te są 37, bo stwierdziłem, że to jest najpopularniejszy rozmiar.
Jakby ktoś chciał.
A ja mam takie z wywiniętym tym. Ale patrzcie, są takie.
Grinch chyba. Coś takiego.
Więc jeżeli ktoś będzie chciał, to może brać udział w giveaway.
Nogę.
Ale to na koniec odcinka, dobra.
Co jest tam jeszcze?
To lecimy dalej. Dla każdego po jednym. To jest sweterek dla ciebie, to jest sweterek dla ciebie, a to jest sweterek dla mnie.
O mój Boże, dziękuję.
I to są sweterki na butelkę na przykład, nie wiem, na przykład na wino.
A. Co jest napisane?
Christmas time!
Christmas!
To jest Christmas.
<laughs> Cychyry i sytymy a sy.
Y.
No.
To jest Y.
To jest Y na końcu.
Christmas time.
A co?
No, Chris Timey.
Chris.
Christ me time.
Dziwne. No dobra, ogólnie to jest sweterek na
Fajnie.
Chris.
butelkę. Uwaga, to idzie też na giveaway na pewno, bo to są takie cukierki, które są na choince u Smawa.
O, to są te, co tu są. To są te.
I stwierdziłem, że ja mam już jedne takie, więc kupię drugie dla kogoś z was, bo ktoś będzie lubił może słodycze, tylko że one są miętowe, więc... Kochani, patrzcie, co mam teraz. Mam pomysł, wyjmiemy to razem i to jest fajne. Na przykład jeżeli ktoś ma swoją drugą połówkę i może mieć takiego Mikołaja, który jest... <laughs> Ej, to są dwa kubki, które razem tworzą takiego Mikołaja.
I ja, Dominik, ale czad.
I to jest super. I tego nie dam niestety na giveaway, bo się boję, że się zbije. No i została nam jeszcze jedna rzecz tutaj i to jest też kubek.
A pokazałeś...
Uwaga, ostatnia rzecz z tego sklepu to jest taka właśnie, taki kubek na
To nie było, wiesz, że to
To jest Home and
gorącą czekoladę.
nie było to
You.
Tak, to było z Home and You, ale z Home and You nic więcej nie kupiliśmy, więc dałem to do tej torebki.
było.
Więc mamy jeszcze taką babeczkę i to jest akurat fajne.
Jest genialny.
I można sobie nałożyć dużo bitej śmietany i zakryć komuś, zrobić niespodziankę. To akurat bez sensu, ale trzyma ciepło pewnie.
Trzyma ciepło.
Chociaż nie wiem, nie testowałem.
I żeby nie rozlać w drodze do pokoju.
Myślę, że i tak by się ulało z tego. No dobra, ale jest ładne. Więc proszę, możesz odstawić.
Można też jako shaker trzymać tak.
Dobra, więc przechodzimy do następnych rzeczy.
TK Maxx.
I patrzcie na to. Kupiliśmy dzisiaj takie dwa duże pierniki ciastka. I z tego będzie film, jak będę je dekorować. Jeszcze nie wiem z kim. Ale oglądajcie moją serię, to będziecie wiedzieli. Fajne, nie?
Mogę go zjeść?
Nie! Delikatnie.
Rzuciła ty.
Patrzcie na kolejną rzecz. I tutaj mamy kalendarz
Pudelka P.
Adwentowy.
adwentowy, ale z herbatkami, więc codziennie możecie pić inną herbatę. O, to są wypisane te herbaty.
Ale to jest kalendarz do 25 aż.
Ale nie chcę na razie czytać. No to jest aż do 25 i ta ostatnia jest na czarno, więc pewnie jest jakaś specjalna.
Ty, ale czekaj. Coś mi się tu nie pasuje.
Co?
Co drugi dzień nie jest podpisany.
No nie jest podpisane, ale nie wiem czemu. I tu coś jest innego.
To jest logo.
Aha, wcisnęli logo. I jeszcze zostały nam w sumie dwie rzeczy i to jest jedna z super rzeczy, którą dzisiaj kupiłem.
Nie, to ostatnia, to ostatnia, to na koniec.
To na koniec? Dobra, no to teraz mamy dwie pary rękawic i z
O matko.
Ale to najlepsze.
tego też będzie film z Olą.
Poka.
Mamy jedną taką w ciasteczka. Rękawice do kuchni. Elo. Więc mamy jedne takie i drugie Filip załóż. Pokaż.
Świetne są, jak jest zima na przykład.
Chodzę. Idę w tych kapciach. Nara.
Ja miałem kiedyś takie z dwoma palcami. Takie skórzane. Zarąbiste były.
Dobra, więc została nam ostatnia rzecz z dzisiejszego haulu zakupowego i jest to, uwaga, kubek z babeczką, którą się robi właśnie w tym kubku.
To jest kubek. To jest kubol jakiś.
No dobra, wielki kubek, w którym się robi babeczkę i w 5 minut można ją podobno zrobić i właśnie w tym kubku.
I jest nawet bilecik.
Tak, jest taki bilecik od kogo, dla kogo. Więc jeżeli szukacie jakiegoś prezentu takiego fajnego, to spoko.
Ale to jest słabe.
Czemu słabe?
No bo zrobisz jedno i co? I do wyrzucenia idzie kubek.
No nie, no piję później z niego.
Nie.
<laughs>
Ale spoko, bo miska jest w sumie taka można zupkę chińską jeść albo coś.
Tak. I jeszcze mamy... <laughs> Sznurówkę.
Z Motoroli.
Dobra, nieważne. Tak, także kochani, jeżeli chodzi o nasze dzisiejsze zakupy, to by było na tyle. Mamy dużo fajnych rzeczy. Jeżeli chodzi o giveaway, to zaraz wybierzemy coś razem wspólnie, co możemy wam wysłać. I znajdziecie zasady u mnie na Instagramie. Także wpadajcie na Instagrama do mnie, tam będzie cała info o giveawayu. Więc będziecie mogli wygrać, a tak naprawdę zdobyć jakieś fajne, świąteczne rzeczy z dzisiejszego filmu.
Jak widzicie, jak to się kręci?
Nie no, nie bij jak się kręci.
Ja piłem. Tylko języka nie wkładaj. <laughs> No bo to jest
Czemu to jest taka piana?
No bo się kręci.
tym.
<laughs> No właśnie kręci. Dobra, także dzięki bardzo. Do zobaczenia w kolejnym odcinku już w niedzielę.
Wpadajcie do mnie.
Wpadajcie do Smawa, wpadajcie do Oli na Instagrama czy tam Facebooka. Wpadajcie do mnie na Insta po info o giveawayu. Widzimy się w kolejnym odcinku w niedzielę. Do zobaczenia. Hej!